Nawet spoiler jest u mnie w busie, ale tutaj jest. Umówmy się dla celów estetycznych. Ale przyjechałem do tej firmy wykonać spoiler do mojego projektu, który ma wyglądać, ale dodatkowo jeszcze musi działać. Konrad, powiedz mi, ile to będzie trwało mniej więcej, o której mam przyjechać. A wiesz co, Grzysiu? Takie zlecaje to robimy na miejscu, także myślę, że nie zdążysz, kawy wypić i będzie gotowe. Co co powiem? Tak. A mogę zobaczyć? No jak pewnie, to? Jest, że tak, zapraszam. Grzesiek wcześniej przesłał do firmy ogólny projekt i wymiary spoilera. Wszystkie parametry są już w komputerze, wystarczy chyba tylko nacisnąć przycisk na automatycznej giętarce. Paweł już tutaj przygotował program, także zaczniemy teraz proces gięcia. Zobaczymy jak sobie maszyna poradzi, bo ręcznie robić to by była katastrofa. No, <głos》>, dawniej robiło się ręcznie, także teraz zobaczcie jak to szybko się odbywa. Ona wie dokładnie ile ma w tej chwili zagiąć Tak, dokładnie, ona, ona doskonale wie, bo po lewej i po prawej stronie ma czujniki, które mierzą kąt gięcia, prawda? Jak jest niepoprawny, no to ona dobiera sobie odpowiednie parametry, żeby był właściwy kod. Czyli poczekaj, Paweł wpisał każdy moment ugięcia uh -huh. i teraz on sobie naciska, przesuwa odpowiednią odległość i ona wie, ile naciska. Tak, dokładnie. To... I moment. Kawy jest jeszcze trzy czwarte. Także <noise> chyba rzeczywiście <noise> nie zdążę kawy wypić. Chyba nie zdążysz wypić. Pierwszy detal mamy gotowy, także lecimy dalej. I zobaczcie, górna część spoilera gotowa. Teraz dół, boki i za chwilę możemy składać, ledwo udało nam się przestawić kamerę, by uchwycić kolejny etap produkcji. Tym razem wsporników spoilera. Elementy gotowe! Jak już? No pewnie. Ale i jaja. Zdążyliście to nagrać, jak się wycinało? Zdążyliście? A Okej. Okay. Słuchajcie. To jest nie do wiary, jak to szybko wszystko trwa. Proszę, kawa jest? Kawa jeszcze nie wypita. Nie, to co, jedziemy Dobio, dalej? i dalej. I tak sobie spacerują panowie z blachą pod pachą. Za chwilę będzie potrzebny asystent do noszenia kawy. Będziesz to malował? No wiesz co chciałbym, ale wiesz, jak mówi klasyk, A nie pomaluje! A widzisz, a ja mam maszynę, która przygotuje powierzchnię pod malowanie. Poważnie? Tak! A możemy to od razu zrobić? Będziesz, tak. no to chodź. Ale ekstra. Ile taka maszyna kosztuje? Jest 200 koła? <grystanie> Musisz dołożyć drugie tyle. Pół miliona. Ja pierd... To jak maszyna za pół bańki, to wreszcie Amelinium pomaluje, nie? Pomaluje. No. <grystanie> Ogólnie są dwa sposoby przygotowania powierzchni. No. Jest mechaniczny i chemiczny. Mm. Teraz będziemy używać mechanicznego, także próbujmy. Ta wielka i droga maszyna to zautomatyzowana szlifierka do płaszczyzn. Na aluminiowych blachach tworzy powierzchnię, dzięki której farba będzie się trzymała. Tak więc krążący od lat w internecie filmik jest już jakby nieaktualny. Zobacz. Ty, rzeczywiście, ale jaja. Krawędzie, wiesz, tak zaokrąglone, zmatowione. Farba, Ta się powierzchnia będzie, też. farba się będzie trzymała. Dajesz na to gwarancję. Tak, jak dajesz gwarancję, to... Teraz powiedz, ile to będzie kosztowało, to chodźmy do biura. Ostatni łyk letniej już kawy i męska rozmowa o kasie. W sumie nie wyszło dużo. Za dorobienie i przeszlifowanie części do budowy spoilera Grzesiek zapłacił 1600 zł.